Kurwa, nie mogę. Mordo, muszę to nagrać na Instastory. Czarna Ukrainka mu się trafiła. I on zdziwiony jest.
Tak się klepie dupę.
Ojciec Francuz, ukraiński. <laughs> Co, nie widziałeś nigdy murzyna ukraińskiego, ty mordo? Nie widziałeś nigdy murzyna ukraińskiego?
Ty. Chicken. To nie jest żadna Ukrainka, tylko my darling, człowieku. Ukrainką, człowieku.
Co ty pierdolisz, mordo, to ja przepraszam, kurwa, przecież ja mam dużo znajomych z całego świata, tak? Może ta dziewczyna będzie miała wreszcie wpływ na ciebie, bez mózgu. <laughs> Nie no, widać, że jesteś
Ja też zjebało mnie od ekstazy.
nakręcony miłością, to miłe jest akurat.
Ona już ma Ukrainkę.
Tylko mógłbyś posprzątać, jutro zaprosić ją normalnie, zrobić obiad, a nie
To na kolację ze mną i powiedziała, ciekawe, czy ją będę jutro kochał. A ja ją będę kochał całe życie.
tak samo.
O.
Mam nadzieję, że tak będzie. Że z moim doświadczeniem wiem, że długo się czeka na tę jedną jedyną.
Wszystko.
Ja czekałem kurwa 39 lat, wariacie, od urodzenia.
Tak. Ja 25. Ja 25, ale już ją znalazłem.
Ja 25 to mało brakowało, bym miał zajebane.
<laughs>
A? Że jutro w obi kupuję młotek i ci wybiję głupoty z głowy, tak? Tak?
Że mi pierdoli pneumatykiem, człowiek.
No i bardzo dobrze, i dobrze, bierz się dziś z tego gnojka, bo to nie jest zły dzieciak. No, dobra, małolat, ja uciekam, idę spać. No naprawdę, dobranoc.
Trzymaj się, kapitan.
No fajnie, miło widzieć, że jesteś happy, że nie masz kwaśnej miny.
Trzymaj się, kapitan.
No, no ogarnij się, mordo.
Jak to będę, jak ona ze mną pójdzie.
No. Także wychowawczo też spełniam swoje. Pach, pach. A teraz do domu, do Marusi. Pod kołderkę i spać, palulu. Teraz tylko nogi robię. <laughs> Tylko nogi robię.